Ja wszak słyszę, że prawie z tym studium radziło nie, ale ja miałem potem pożycie, to ja wiele kontaktów do Moskwy. E, przy niemu, miało, ja żywał nie ja miałem kilka lat jako przewodnik turystów. A tam są, oni rad z, z, zali, gdy się szło wtedy do sowieckiego związka. Przede wszystkim do Moskwy. Przychodny by się potom z Osym był na krótkich kozach stajnych mieszacznych, albo troszkę jac, we Moskwie, za uzupełnienie ruskiej rzeczy. To jedno przebywanie by się samo pół lata drugie. Trojka z drugimi słowami, że so, ja Moskou, w najmniejszych, te we centre, to wszystko, muzea, i tak dalej, wszystko znają. Ja jestem ja w trzeciej porkocz był, ja jestem samo jako jako piechownik, pięć w Ermitaże w w St. Petersburgu był, e, po takim, to mi Jencza nic tu się. A haćszy she tam szildu, hiszczej junu, to jest też szwulki nie. To się ja na to tak myślałem, że w Jerewanie, a myśmy ladały na ten arabat, na tu górę tam, tą graniczną, aśmy znali te stawy, co jest tam wszystko stało. A, was, a, was, a, a to maś celehina jeszcze pomierz tym rzeczom. Celehina jeszcze. A się to nie tylko to było, albo we Moskwie samej śa ke miana tak się doglą, śa ke zmienili. Tam by ja by dobrze widział, kiedy pierwszy ale przedem ja wszystko, wszystkie znałem. No i lepiej znałam, ja nie mam, że szwowa hiszycja. Ulica Gorkowo. to taj, to taj było stawienie nasz, naszych pieszych Bo chorya ja deli, ale po nich ja sam byłem w Balszej Jiwade, który zamieszkał w, w, w e, Wolna Emir. A kotko potem z tym domem psiśo, a mi się nie ujdzie, buzu bili w tym kuru, zjadł w tym kuru, a rudy dziś a ruszopślu, a słowo nie pchetstyle w kocze buzu tes, wolna Emir. A Najpierw ja żony pojachli jak nie i no i Ja ta sama niecham. A co, 20 tysięcy netko jął psichniczą sobu? No ja sam sobu szedłem, a w ogóle z się ja po nicam To nie jestem się mógł psi słuchać, a przy, widzieć, co się tam na, na jeviściu czyni. Ja to ja to potem psi rojonował ze swoim życiem. <grytanie> Ale to je, najskiery jest to normalne.